Słuchajcie, no sprawa wygląda następująco. Bardzo dużo spekulacji na temat tego samochodu jest. Duże zainteresowanie było. Inne osoby związane z importem samochodów wystawiają ten samochód gdzieś na Otomoto, że jest do sprzedania, co jest oczywiście nieprawdą, bo samochód kupiłem ja dla mojego klienta, klient za niego zapłacił i samochód na tą chwilę nie jest na sprzedaż. Część osób też mówi, że ten samochód to jakiś jeden wielki, ogromny ulep. Jest oczywiście dużo niewiadomych. No, sprawdzaliśmy całą historię, jest dużo niewiadomych. Uszkodzenia ma mechaniczne i niby jakieś tam boki jeszcze porysowane. Zaraz to przejrzymy wszystko. I powiem wam, jaki jest mój stosunek do tego samochodu. Zacznijmy od tego, że jak to auto znaleźliśmy, to zanim sprawdziliśmy Carfax, sprawdziliśmy, czy ten samochód już kiedyś był na aukcji. Weszliśmy na taką stronę autoasat.com i możemy sprawdzić, czy to auto już kiedyś było sprzedawane. I wygląda to w ten sposób, że była tylko jedna licytacja tego samochodu, czyli ta 17 września, kiedy to auto sprzedało się za 15,5 tysiąca dolarów i kiedy my ten samochód kupiliśmy. Także samochód wcześniej nigdy nie był na aukcji internetowej tam w Ameryce. Tutaj potwierdzenie, że to auto kupiliśmy za 15,5 tysiąca. Zobaczymy sobie dokładne zdjęcia samochodu. Uszkodzenia mają być teoretycznie mechaniczne, jakie, nikt tego nie wie. I porysowane boki. Można przyjrzeć się tutaj, że część tych elementów może jest tam delikatnie uszkodzona, tak samo tutaj. Są pozaznaczone rzeczy. Druga sprawa jest taka, że widać, że ten samochód już trochę stoi, ma całe tarcze hamulcowe nieużywane. Tak wygląda wnętrze, to jest AUDI S3. Silnik wydaje się też, że może być kombinowany. Znaczy kombinowany o tyle, że ktoś zdjął osłonę, patrzył, co się działo w silniku, zaglądał, jak to wszystko wygląda i tak dalej, przebieg, przód samochodu, miejsce na wkręty, żeby podpiąć linę, no i VIN, no i to wszystko. Kilka osób zarzucało nam, że to auto ulep, że nie sprawdziliśmy samochodu, co oczywiście jest nieprawdą. Tutaj zdjęcie Carfaxa. Carfax zrobiony, auto od pierwszego właściciela, 5 serwisowych historii, ostatni przebieg na 23 tysiące mil, znaczy ostatni serwis na 23 tysiące mil.
No i tu już jest większy problem z tego względu, że jest napisane, że auto total loss, czyli zostało po prostu uszkodzone i ma ten tytuł sprzedaży, że jest uszkodzone później. No nabrało tej własności, ten tytuł nabrał jak jest ta data, a wcześniej jeszcze miało dwa inne wypadki. Zobaczmy, jakie to miało wypadki. Delikatnie przód uszkodzony, nie wiemy jak. Wiemy tylko, że jest raczej uszkodzony delikatny, bo nie ma opisanych żadnych uszkodzeń. Często jest tak, że jest taki suwak, minor, medium i trzeci tam rodzaj uszkodzenia. Tu nie ma nic napisanego na ten temat. Nam się po prostu wydaje, że ten samochód padł. Tu jest drugie uszkodzenie. Już teoretycznie w jakiejś kolizji, że został uszkodzony przodem i tyłem, czyli to, co widać aktualnie na zdjęciach i prawie nic nie widać. No, poduszki nie strzeliły, no i tyle. Nam się po prostu wydaje, że ten samochód padł ofiarą wyłudzeń pieniędzy, jeśli chodzi o właściciela w stosunku do ubezpieczalni. Czyli po prostu ktoś wziął ten samochód, zaraz zobaczymy, czy go wziął w leasing, czy miał go prywatnie. Znajdę tę pierwszą stronę Carfaxu. Nie jest aktualnie napisane tutaj nic ciekawego. Nie napisali. Ale wydaje nam się, że ktoś ten samochód po prostu wziął, uszkodził go sobie delikatnie dwa razy. Raczej nie na tyle mocno, albo nawet porysował go specjalnie gwoździem, czy coś w ten deseń, albo uszkodził sobie grill, bądź tam lampę. No bo auto nie trafiło nigdy na aukcję. To jest tego samochodu pierwsza aukcja, prawda? Także z reguły w Ameryce jest tak, że ktoś ma rzeczywiście kolizję i nawet rozbije delikatnie zderzak, to tego auta się już nie naprawia, tak jak u nas, że u nas wszystkie samochody się naprawia. Tylko wygląda to w ten sposób, że większość samochodów trafia na aukcję. Tam ludzie jak rozbiją samochód, raczej od razu go oddają, prawda, do ubezpieczalni i dostają odszkodowanie, auto trafia na aukcję, no i tyle. Tu może być taka sytuacja, że jednak silnik się skończył. Jest takie prawdopodobieństwo, nawet duże, z tym, że klient, który decydował się na ten samochód, stwierdził, że nawet jeśli silnik będzie do wymiany, to on sobie z tym poradzi i po prostu go zmieni. No, szukaliśmy już silników wcześniej w internecie. Silniki kompletne chodzą w granicach 10-15 tysięcy złotych używane.
Z bardzo podobnymi przebiegami, także podejrzewam, że regeneracja silnika bądź nawet wymiana na cały nowy używany, znaczy, że drugi, no i tak będzie do przełknięcia, prawda? Samochód został kupiony za taką cenę, że nawet jak trzeba będzie zmienić ten silnik, to i tak wiemy, że nam się to opłaca, prawda? Jak silnik jest zatarty, liczymy się z tym, prawda? Wydaje nam się, że te wypadki, które miał wcześniej, a właściwie te kolizje, to jakieś nie były potężne uszkodzenia. To uszkodzenie, które jest potężne, tam zaznaczone z dwóch stron w tym Carfaxie, to jest prawdopodobnie to, co widać aktualnie na zdjęciu. No zobaczcie, jak to auto jest uszkodzone, no prawie w ogóle. I rok temu miał pierwszy jakąś tam swoją szkodę w przód samochodu. No nie wydaje nam się, żeby to było poważne uszkodzenie. Może coś spadło na ten samochód, może dotknęło się ze ścianą delikatnie, zmieniono grill i właściwie to tyle. No, gdyby było coś poważniejszego, prawdopodobnie to auto byłoby już dużo wcześniej na aukcji. Kolejną sprawą jest taka, że jedna z firm, która handluje samochodami, a właściwie tak mi się wydaje, że chyba importuje samochody z Ameryki, bo ma nazwę Import Aut z USA, wystawiła ten samochód na Otomoto za jakąś tam dziwną cenę, nie pamiętam jaką, zaraz sprawdzimy. No i zgłaszałem i Otomoto, i tej firmie pisałem, żeby usunęli to jednak ogłoszenie z internetu, z tego Otomoto. Po pierwsze, że to ogłoszenie no, jest nieprawdziwe, bo ten samochód nie jest ich, a po drugie samochód jest nasz, a tam jest jakaś podana śmieszna cena, prawda? Zaraz znajdziemy to ogłoszenie. Wejdziemy w Otomoto, wiadomości wysłane. Zobaczcie, napisałem, że proszę o usunięcie tego ogłoszenia, pojazd został kupiony przeze mnie. Wczoraj to pisałem, dzisiaj nic się nie stało. Wczoraj również wziąłem i wysłałem zgłoszenie do Otomoto. Zero reakcji, prawda? Z serwisu. Także postanowiłem, że chyba zadzwonimy do tego kogoś. 65 900. No to bardzo dobra cena. Nas wyszło trochę drożej. Znaczy wyjdzie dopiero. 15 500 razy teraz 3,90 powiedzmy. No jeszcze opłaty transportu i aukcji, jeszcze będą podatki VAT i tak dalej. Także wyniesie nas to trochę więcej pieniędzy niż tutaj zadeklarował ten sprzedający. Widać, że to jest ten sam samochód, takie same uszkodzenia z boku, tak samo zaznaczony, ten sam przebieg.
Dziwna sprawa jest taka, że kraj pochodzenia Kanada, przebieg 10 tysięcy kilometrów, czyli ogólnie błazenada. Numer ogłoszenia prawdopodobnie to jest lot Copart. Sprawdzimy to jeszcze raz, wejdziemy na Copart. Jest numer ogłoszenia, czyli pewnie lot Copart, że jak ktoś będzie chciał go kupić, no to numer ogłoszenia i od razu to znajdują, prawda? Nie myliłem się. I napisane jest zadzwoń i dowiesz się więcej, kontakt, numer telefonu. No i zadzwonimy, zapytamy się, powiemy, że jesteśmy zainteresowani tym samochodem, że chcielibyśmy je kupić. Co wy na to?
Halo?
A dzień dobry, ja widziałem Państwa ogłoszenie na Otomoto związane z AUDI S3, takie szare, 18 roku.
Do sprowadzenia.
Tak?
Tak, plus 10 tysięcy.
Czyli ta cena 65 900 to jest cena samego samochodu, tak? Czy jak to wygląda?
Średnia zakupu z akcyzą VAT-em plus 10 tysięcy.
Za transport z Ameryki do Europy, tak dobrze rozumiem?
Tak.
A co tam jest, ta cena to jest związana z, już jest VAT w niej, czy nie ma?
Tak, jest. Tak, przy średniej kwocie zakupu, bo z panem ustalamy konkretną cenę tą czy inną. <clears throat> Także najlepiej adres mailowy pod jaki samochód, wyślemy linka na dom.
Mhm, w ten sposób.
Dokładnie.
Państwo jakąś pobierają kaucję za to, że będziemy to auto licytować, czy jak to wygląda?
Nie, ja raczej jest przed licytacją oczywiście umowa depozyt 3000, natomiast jak nie kupimy auta, no to pan ma to zwracane, jeżeli pan rezygnuje. Tak to wygląda.
Mhm. Rozumiem. A, czyli te 3000 to jest państwa zarobek, tak?
Nie, to jest z VAT-em, jak do każdej licytacji pan idzie i my dobierzemy, bo jak auto kupimy, a pan nam nie weźmie, to panu wtedy przepada, bo my
Tak, ja to rozumiem. A jak kupimy, ja zapłacę za auto, to co wtedy?
No to może to być na potrzeb już właśnie naszej prowizji, żeby się przelewami nie przeszło. Także jak jest klientowi.
Mhm, rozumiem. I to jest auto z Kanady, tak?
Pan co musiałem sprawdzić, bo jestem teraz nie. Najlepiej tak, gdzie podesłać adres mailowy. Sprawdzimy pan.
W ten sposób. Wie pan co? Bo taka sytuacja jest, że ja patrzyłem na Copart i ten Copart tam już to jest nieaktualne, a ten samochód ja kupiłem, dlatego zapytałem się, jak to jest, że kupiłem go drożej, a państwo go sprzedają taniej.
Mhm.
Myślałem, że Copart może dwie takie same licytacje dał.
Ale nie rozumiem, to jeżeli jest pana, to może być tak, że pan kupił auto i sekretarka aktualnie, bo mamy proszę panu...
No kupiłem, wie pan co, no i dzwoniłem do pana wczoraj, pisałem do Otomoto, pisałem do państwa tam przez formularz kontaktowy, państwo do mnie nic mi nie odpisują.
Proszę? Nie pisał pan, proszę pana, bo proszę pana przez auto.
Wystawiają państwo mój samochód na internet i za jeszcze nierealną cenę.
No, proszę pana, nie mam czasu na takie pierdoły i zajmie, proszę pana, się mówi, proszę pana, pan chyba nie ma co robić, tylko czas mój tracić, bo mógł pan napisać i powiedzieć, że pana auto kupiłem i proszę pana, proszę, nie widzę w czym problem, bo jak pan sprowadził auto ze Stanów, to dobrze wie pan, na czym to kupił, a nie jakieś robić komedie.
Bardzo, bardzo proszę to usunąć i tyle. No nie mam co robić.
Dobrze, zaraz sekretarka panu trzeba było tak od razu, proszę.
No ja pisałem do państwa wczoraj i chciałem, żeby to państwo usunęli i tyle.
Pana nie zawsze patrzymy na Otomoto, więc jakby pan SMS-em napisał na numer telefonu, czy tak jak teraz przedzwonił, no to proszę pana w ciągu kilkunastu minut ma pan to zrobione. Ja nie wiem, w czym problem.
Nie, no, nie, bo chodzi mi o to, że auto jest już nieaktualne i jest moje, i jest jakaś cena z kosmosu i tyle, no.
No to dlatego panu mówię, że zaraz będzie to, proszę pana, zmienione.
I myślałem, że może Copart wziął i wystawił drugi raz takie samo auto z Kanady przypadkowo.
Ja pana tu Nie, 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 proszę pana, jeżeli pan zakupił, to nie ma problemu, bo tak jak mówię, no jak pan kupuje auto w Stanach, tak jak pan kupuje od pośrednika swojego, no to pan dobrze wie, że też wystawił jakieś auto, sekretarka nie zdążyła uaktualnić, bo to kiedy pan kupił?
Prawdopodobnie 17 września, czyli tydzień temu.
No to było niedawno, no to nie zdążyła, bo była na cztery chwile, no i dlatego, no to zaraz panu zmieni, nie ma problemu.
Dobrze, dziękuję bardzo.
No, dzięki bardzo, do usłyszenia, pozdrawiam.
Bardzo proszę. Okazało się, że gadam pierdoły i tyle. O, trudno. Szkoda, bo mogą się zapytać o ten, o jeszcze jakie on miał szkody wcześniej i tak dalej. No bo sytuacja jest taka, że prawdopodobnie ci ludzie nie wiedzą o tym, czy ten samochód działa, czy nie działa. Ja sam o tym nie wiem. I tak to wygląda. No auto jest z Ameryki, nie z Kanady. Nie ma tu już oczywiście żadnych informacji na temat tego samochodu. No ale jakbym się zapytał, czy on odpala, czy nie odpala, czy był uderzony, czy nie uderzony, prawdopodobnie ten pan też by o tym nie wiedział, prawda? Nie no, choć wiecie, dużo firm bierze i tak bierze i daje takie samochody. Dają takie samochody typu Wabik, prawda? No ale ten samochód to nie jest, był Wabikiem tydzień temu, fajnie, było to śmieszne, kupiliśmy samochód, ja tym ludziom już dzwoniłem i pisałem, prawda? To nie jest tak, że robię takie jajca sobie dla żartu, tylko ja im pisałem już dwa razy, dzwoniłem do nich i nadal jest to samo, prawda? W moim Otomoto, co każdemu piszę, Że jak jest nieaktualny samochód, że pojazd jest nieaktualny, znajdę coś innego. Oferty są aktualne na moim Facebooku albo do kontaktu na Mateusz Kornaszewski i tyle. A nie mówię, że auto jest do licytacji, tak jak ten pan. Bo może by się okazało, żebym wpłacił panu 3000 zł, tak jak on mówił, na Wadium. Auto nieaktualne i co dalej? Ja przynajmniej piszę, że auto jest nieaktualne, a sam zapłaciłem swoje własne zarobione pieniądze za to ogłoszenie, które miesiąc czasu może być na Otomoto. I ono jest na Otomoto miesiąc czasu, bo za nie zapłaciłem. Siemano. Siemano wszystkim. Słuchajcie, no tyle. Było śmiesznie, pośmieliśmy się. Tak to wygląda. Prawdopodobnie będą kolejne filmy związane z tym Audi, bo jest ono bardzo interesujące, jak widać. Zrobimy w ten sposób. Auto już mam w magazynie w Nowym Jorku, w Newark właściwie. Zdjęć jeszcze nie mam, przed chwilą sprawdzałem zdjęcia, czy są może z magazynu. Zdjęć z magazynu nie ma. Może uda się poprosić pracowników, żeby spróbowali go odpalić. Może też się uda odpalić, jak się nie uda, to trudno. I prawdopodobnie zrobimy w ten sposób, że pokażę Wam po prostu w kolejnym streamie i w kolejnym wideo zdjęcia z magazynu, jak auto wygląda rzeczywiście w magazynie. Oni tam robią lepsze zdjęcia, także zobaczymy, jak ten bok jest bardzo uszkodzony, zrobią zdjęcia spod maski. Zobaczymy, czy tam coś kiedyś było kombinowane, czy to rzeczywiście jest auto, na którym wymuszano ubezpieczenia z ubezpieczalni. No i prawdopodobnie zrobimy w ten sposób, że chyba nie będę zamawiał spedycji do portu w Niemczech, żeby przywieźć auto klientowi. Poproszę Krzysia, żeby mnie zabrał w trasę, tam i z powrotem. Zorganizujemy sobie trzy własne samochody, pojedziemy do portu w Bremerhaven, odbierzemy samochody, zrobimy sobie jakiegoś vloga na temat odbioru samochodów w porcie i przy okazji zrobimy zdjęcia z pierwszej ręki z portu, jak auto wjeżdża albo jak go wnoszą na lawetę widlaki. No nie? No i tyle. Dzięki Wam, że byliście, było śmiesznie i jesteśmy w kontakcie. Na razie.